Cześć, tu Ania. Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj opowiem o torbie do szpitala. Zapraszam serdecznie do oglądania. W trzecim trymestrze ciąży warto jest przygotować torbę do szpitala. Żyjąc tutaj w Niemczech, gdzie poród miałam w Traunstein na Bawarii, torba do szpitala jest raczej mała. <laughs> Prawie wszystko, czego kobieta potrzebuje, szpital zapewnia. Dla dziecka wszystko, co wzięłam, to bodziaczek z krótkim rękawkiem, śpioszki ze stópkami i z zakrywanymi rączkami. Jeżeli nie macie takich z zakrywanymi rączkami, warto zaopatrzyć się w rękawiczki niedrapki. Jeżeli one zwykle są bardzo małe i jeżeli dzieciątko się urodzi, będzie troszkę większe i te rękawiczki niedrapki będą za małe, to warto po prostu nałożyć na rączki skarpetki. To jest ważne, bo dziecko po urodzeniu często się drapie. Wzięłam też skarpetki. Jeżeli by się okazało, że śpioszki trochę przyluźne, to warto na nóżki nałożyć skarpetki, dzięki czemu śpioszki będą się dobrze trzymały i nóżki nie będą się tam w materiale niepotrzebnie majtać. Ważna jest też czapeczka, nawet jeżeli jest to lato, bardzo ważna jest czapeczka, żeby dziecko się nie przeziębiło w drodze do domu. Maxi Cosi, czyli taka skorupka dla noworodków. Nie trzeba brać koniecznie do szpitala, może osoba odbierająca Ciebie razem z dzieckiem przyjechać z Maxi Cosi, żeby nie zagracać sobie przestrzeni w szpitalu. Oprócz tego wzięłam też zapasową pieluszkę na wszelki wypadek, gdyby coś się stało, ale droga ze szpitala do domu była krótka i nic się nie stało, także nie była za bardzo potrzebna. To tyle, jeżeli chodzi o potrzebne rzeczy dla dzieciątka. A jeżeli chodzi o mamę, to warto wziąć 3 koszule nocne, takie rozpinane tutaj, żeby można było łatwo dzieciątko karmić. Warto wziąć miniaturki kosmetyków, czyli szampon do włosów, żel pod prysznic, szczoteczkę do zębów można wziąć podróżną, miniaturkę pasty do zębów, grzebień, jak ktoś potrzebuje, to suszarkę do włosów, swój własny ręcznik.
I tak wyglądała moja torba do szpitala, kiedy rodziłam tutaj w Traunstein. W szpitalu wszystko dla dzieciątka było zapewnione przez pieluszki, po ubranka. Szpital woli, żeby dzieciątka, noworodki, żeby były ubierane w szpitalne ciuszki. Po prostu się ubiera i następnego dnia wyrzuca do kosza z brudną bielizną i otrzymuje się nowe, świeżo wyprane, wysterylizowane, standardowe bodziaczki i śpioszki. Jeżeli zapomnicie o szamponie do włosów, żelu pod prysznic, czy nawet szczoteczce do zębów i paście, nie przejmujcie się tym. Szpital ma też jednorazowe szczoteczki do zębów i pasty, jeżeli byście zapomniały. A jeżeli chodzi o włosy i żel pod prysznic, bardzo często kobiety po prostu to zostawiają, nie biorą tego z powrotem do domu, także jest pełno miniaturek pod prysznicem. Można <laughs> korzystać, jeżeli ktoś by zapomniał i nie miał swojego. Tak wyglądała moje przygotowanie do szpitala. Na tym kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli film się podobał, zostaw lajka. Jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, subskrybuj, aby nie ominąć następnego odcinka. Widzimy się następnym razem. Pa!